Przeczytamy tę Ewangelię tak trochę zdanie po zdaniu. Ona też dosyć dobrze pasuje do księdza Jerzego, naszego błogosławionego, bo <clears throat> Jezus mówi o tym kwasie i tak dalej, o tym lęku przed bojaźnią, o bojaźni Bożej, a potem mówi właśnie o prześladowaniach Kościoła. Tu jest napisane, kiedy wielotysięczne tłumy zebrały się koło Jezusa i potem się cisnęli jedni na drugich. Ja tu przyniosłem ze sobą to Pismo Święte, które wam reklamowałem, Biblię Pierwszego Kościoła w tłumaczeniu księdza Popowskiego. Bardzo polecam to tłumaczenie, bo on przetłumaczył to tak, ja z pamięci już powiem, że dziesiątki tysięcy ludzi gromadziły się wokół Jezusa i się tratowali. I teraz to może mieć znaczenie symboliczne w kontekście prześladowań Kościoła i tak dalej. Zobaczcie, jak te narody się tratują, nie? Sytuacja polityczna, wojny. I gdzieś tam, w kontekście tych konfliktów między narodami, cywilizacjami, często padają ofiarą chrześcijanie. Strzeżcie się, Jezus mówi o tym kwasie, którym nazywa obłudę. Tu chodzi o to, żeby być przejrzystym. Kościół był przejrzysty tak naprawdę. Czyli nie było czegoś tam szeptania po kątach, a ludziom powiemy co innego. Można na poziomie religii prowadzić podwójną grę. Nie? Natomiast Jezus potem mówi, o kogo się bać. Boga, nie? Nie ludzi. Bo można się bać społeczeństwa i czegoś mu nie mówić. Kościół może tak postępować, albo sprzeciwić się jakiemuś systemowi, tak jak to zrobił błogosławiony Jerzy, za co przypłacił życie. Chodzi o to, że Bóg wszystko wie, wszystko widzi, przed nim się nic nie ukryje. Dlatego jest to wezwanie Jezusa do tej bojaźni Bożej. Tutaj Jezus mówi tak. Mówię wam, przyjaciołom moim, nie mówi tego tłumom, tylko swoim uczniom. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, potem nic więcej uczynić nie mogą. No to tak możemy się przelęknąć tego słowa, bo tylko mogą was zabić, nie? I nic więcej uczynić nie mogą. No. Zobaczcie, męczennik nie ceni tego swojego ciała, czyli życia. Ciała. Nie? Gotowy umrzeć.
Pokażę wam, kogo się macie obawiać. To kogo to już jest, powinno być napisane z dużej litery, to znaczy Boga. Bójcie się tego, który o zabiciu ma moc wtrącić do piekła. I to jest Bóg, piekło. Bezpośrednia relacja, że Bóg wtrąca do piekła, tak? No teraz chciałbym to troszeczkę się nad tym zatrzymać, bo dar Ducha Świętego, który nazywany jest właśnie bojaźnią Bożą, to jest dar pochodzący od Boga. I on ma w Piśmie Świętym podwójne znaczenie. Są jakby dwie rzeczy, mówi Pismo Święte tej bojaźni Bożej. No pierwsza to jest to, że ten lęk przed potępieniem. Nie? Że Bóg, który ma władzę mnie potępić. Nie? Idź gdzie precz ode mnie, jak mówi w sądzie ostatecznym Jezus w Ewangelii Mateusza. Ale gdybyśmy się zatrzymali tylko na tym, że mamy Boga czcić z lęku przed karą, no to by była patologiczna religijność. Trzeba dopełnić tą drugą stroną bojaźni Bożej. To jest, można powiedzieć, zawierzenie całego mojego życia Bogu. Zdaję się na Boga. Tak jak mówił Karol de Foucauld, święty, mon père, panie, nie mon père, père, je m'abandonne à toi. Czyli Boże, zdaję, my to przetłumaczyliśmy, zdaję się na Ciebie, nie? Tak jakby omdlewa, że abandon to znaczy tak jakby skłaniam się, znaczy kładę się jakby w ramiona Boga, nie? W takiej słabości. I to zakłada pełną wolność wewnętrzną. Jak całe życie oddaję Bogu, to jestem tak naprawdę wolny wolnością Boga. I tutaj zahaczę o błogosławionego Jerzego. Nie pamiętam dokładnie, będę cytował z pamięci, że człowieka, i on tak mówił na tych kazaniach swoich, które gromadziły te ogromne tłumy, człowieka można zniewolić systemowo, zewnętrznie i tak dalej, ale nie można mu odebrać wolności. Oczywiście mam na myśli tej wewnętrznej wolności. I drugie jego zdanie, że jedynym przeszkodą do wewnętrznej wolności jest nasz strach przed ludźmi. Znaczy, jak to się pokrywa z tą Ewangelią. Oni mogą tylko zabić.
I tak naprawdę ta cała systemowość zła, bo w takim świecie żyjemy. Jan Paweł II o tym mówi, że są systemy zła w świecie, które często działają przemocą. Ksiądz Jerzy mówił, że przemoc nie jest oznaką siły, ale słabości człowieka. I to się bardzo pokrywa z mądrością, i tu już kończę, duchową, bo chcemy coś z tego wynieść też dla nas. Ja mam dar bojaźni Bożej, o tak można sobie powiedzieć. Myślę, że jak was już trochę znam, wszyscy mamy właśnie ten dar czczenia Boga, zawierzania się Bogu. Czyli nie to, że nas potępi, tylko że nas zbawi. Bo doskonała miłość usuwa lęk, jak pisze święty Jan, i tam jest sprecyzowany jaki lęk. Przed potępieniem, przed karą. Doskonała miłość usuwa lęk przed wiecznym potępieniem. To jest pełnia wiary wtedy. I zobaczcie, jak człowiek to coś ma, to jest całkowicie wolny wewnętrznie. Zrób ze mną, co ci się podoba. Jak błogosławiony Karol, święty Karol de Foucauld tak mówił. Zrób ze mną, co ci się podoba. Cokolwiek uczynisz ze mną, to ci dziękuję. Jego zastrzelili na Saharze w czasie I wojny światowej. I wtedy nie boję się ludzi. W wymiarze także psychologicznym to działa bardzo, bardzo mocno. Taka mocna więź z Bogiem powoduje, że te trudne relacje z ludźmi, to nie chodzi tylko o prześladowania. Ludzie też w życiu społecznym potrafią się trochę prześladować, w pracy i tak dalej. Szef w pracy. Przestajemy się bać. I ta nasza wewnętrzna wolność, ona jest, jak my się czujemy wewnętrznie wolni, czyli właściwie szczęśliwi, to ludzie to czują. I szef pracy też to poczuje. I generalnie szefowie pracy takich pracowników lubią mieć. Zadowolonych, uśmiechniętych. Więc niech błogosławiony Jerzy pomoże nam tę wewnętrzną wolność <clears throat> zdobywać.